Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
Były to rozmowy trudne, żmudne, wymagające dużego wysiłku, ale dotyczyły one spraw bardzo ważnych. Potwierdzam i w pełni podtrzymuję, co było powiedziane. Rozmawialiśmy tak, jak Polacy z sobą powinni rozmawiać. Jak rozmawia Polak z Polakiem.
Kto niszczy zalążki zgody narodowej, kto pragnie przekreślić historyczną szansę powrotu do źródeł socjalizmu, do najlepszych postępowych tradycji, ten nie ma żadnych praw, by powoływać się na patriotyczny tytuł. Z tymi siłami porozumienia nie szukamy. Tam go być nie może.
dwunastego grudnia o godzinie dwudziestej trzydzieści podjęto wstępne działania do przygotowania stanu wojennego. W nocy zabezpieczono radio, telewizję, zabezpieczono łączność, zablokowano przejścia graniczne. Od godziny dwudziestej czwartej przeprowadzono akcję internowania osób zagrażających bezpieczeństwu państwa. Przeszukane zostały obiekty Solidarności.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią. Trzeba powiedzieć dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę konfrontacji, którą zapowiedzieli otwarcie przywódcy Solidarności. Musimy to oznajmić właśnie dziś, kiedy znana jest bliska data masowych politycznych demonstracji, w tym również w centrum Warszawy, zwołanych w związku z rocznicą wydarzeń grudniowych. Awanturnikom trzeba skrępować ręce, zanim wtrącą ojczyznę w otchłań bratobójczej walki. Obywatelki i obywatele, ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Podaje się do publicznej wiadomości, że na czas obowiązywania stanu wojennego w szczególności zakazane zostało zwoływanie i odbywanie wszelkiego rodzaju zgromadzeń, pochodów i manifestacji, a także organizowania i przeprowadzania zbiórek publicznych oraz imprez artystycznych, rozrywkowych i sportowych bez uprzedniego uzyskania zezwolenia.
Zakazane zostało rozpowszechnianie wszelkiego rodzaju wydawnictw, publikacji i informacji każdym sposobem, publiczne wykonywanie utworów artystycznych oraz użytkowanie urządzeń poligraficznych bez uprzedniego uzyskania zgody. Zawieszone zostało prawo pracowników do organizowania i przeprowadzania wszelkiego rodzaju strajków i akcji protestacyjnych. Wprowadzony został obowiązek uprzedniego uzyskiwania zezwolenia na pobyt w strefie nadgranicznej. Zakazane zostało uprawianie turystyki oraz sportów żeglarskich i wioślarskich na morskich wodach wewnętrznych i terytorialnych.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
W czasie obowiązywania stanu wojennego uprawnione organy administracji państwowej mogą również wprowadzić ograniczenia swobody poruszania się przez wprowadzenie godziny milicyjnej, nałożyć obowiązek uprzedniego uzyskiwania zezwolenia na zmianę miejsca pobytu na czas dłuższy niż czterdzieści osiem godzin oraz obowiązku niezwłocznego zameldowania się w miejscu nowego pobytu. Zawiesić działalność stowarzyszeń, związków zawodowych, zrzeszeń oraz organizacji społecznych i zawodowych. Wprowadzić cenzurę przesyłek pocztowych, korespondencji telekomunikacyjnej oraz kontrolę rozmów telefonicznych. Zobowiązać posiadaczy radiowych urządzeń nadawczych i odbiorczych do złożenia tych urządzeń do depozytu we wskazanych miejscach. Zamknąć lub ograniczyć graniczny ruch osobowy i towarowy przez przejścia graniczne.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
W czasie obowiązywania stanu wojennego osoby naruszające wprowadzone nakazy, zakazy, obowiązki i ograniczenia podlegają obostrzonej odpowiedzialności karnej za przestępstwa lub wykroczenia w postępowaniu doraźnym lub przyspieszonym. Osoby mające ukończone lat siedemnaście, w stosunku do których istnieje uzasadnione podejrzenie, iż pozostając na wolności prowadzić będą działalność zagrażającą bezpieczeństwu państwa, mogą być internowane w ośrodkach odosobnienia.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Łamiąc prawo stanu wojennego, narażasz się na surowe konsekwencje. Kto w celu osłabienia gotowości obronnej Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej rozpowszechnia wiadomości mogące gotowość tę osłabić, podlega karze pozbawienia wolności od jednego roku do lat ośmiu.
Kto rozpowszechnia fałszywe wiadomości, jeżeli może to wywołać niepokój publiczny lub rozruchy, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat pięciu. Kto organizuje albo kieruje strajkiem lub akcją protestacyjną, podlega karze pozbawienia wolności do lat pięciu. Kto uczestniczy w strajku albo akcji protestacyjnej, podlega karze aresztu do trzech miesięcy albo karze grzywny. Kto odmawia wykonania polecenia służbowego, będąc w zakładzie pracy objętym militaryzacją, podlega karze pozbawienia wolności na okres nie krótszy niż dwa lata. Łamiąc prawo stanu wojennego, narażasz się na surowe konsekwencje. W czasie stanu wojennego niebezpieczne zbrodnie i występki rozpatrywane są przez sądy w trybie doraźnym. Bez względu na ustawowe zagrożenie danego przestępstwa, sąd może wymierzyć w tych sprawach następujące kary zasadnicze. Karę śmierci, karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności lub karę pozbawienia wolności na czas nie mniejszy niż trzy lata. W postępowaniu przyspieszonym, któremu podlegają przestępstwa przeciwko zdrowiu, mieniu, działalności funkcjonariuszy publicznych oraz porządkowi publicznemu, sprawca przestępstwa doprowadzony w ciągu czterdziestu ośmiu godzin do sądu może zostać skazany na karę dwóch lat pozbawienia wolności i karę grzywny.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Obywatelki i obywatele, tak jak nie ma odwrotu od socjalizmu, tak nie ma powrotu do błędnych metod i praktyk sprzed sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Podjęte dziś kroki służą zachowaniu podstawowych przesłanek socjalistycznej odnowy.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym Rada Państwa wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.